Miejski Ośrodek Kultury w Porębie serdecznie zaprasza wszystkich chętnych do udziału w zajęciach artystycznych, sportowych oraz spotkaniach klubowych. W nowym roku kulturalnym zapraszamy do udziału w takich zajęciach jak nauka gry na instrumentach, zajęcia wokalne, zajęcia plastyczne oraz taneczne. Zapraszamy chętne pary do udziału w kursie tańca towarzyskiego. Wszystkie panie zapraszamy na zajęcia aerobiku. Pasjonatów historii lokalnej zapraszamy na miesięczne spotkania poświęcone historii Poręby i regionu. W nowej ofercie zapraszamy na spotkania koła szachowego. Informacji udziela sekretariat MOK pod numerem telefonu 32 67 71 073. Szczegółowe informacje zamieszczone na stronie www.mokporeba.pl.